Mam na imię Marek, znajdujemy się na powierzchni Czeskiej Republiki, to jest miejscowość Chyrciawa. Pozyskujemy tutaj drewno. To jest ciągnik John Deere sześćdziesiąt jeden dwadzieścia M. Jest to komfortowy ciągnik. Od dzieciństwa marzyło się mi posiadać taki ciągnik i pracować takim ciągnikiem. No po prostu jest to komfort jazdy, wygoda. No i wszystkie, wszystko co najlepsze mogę powiedzieć o, o tym ciągnikowi. Ciągnik został kupiony w firmie Wanicki. Dosyć długo chodziłem za ciągnikiem, ale pojawiła się akurat okazja, był taki ciągnik, nie zastanawiałem się, wziąłem go od ręki. Nie zastanawiałem się nad innymi markami, bo już posiadam dwa ciągniki John Deere. Są to naprawdę rewelacyjne ciągniki, jeszcze mnie nie zawiodły w pracy i tak jak mówiłem, pojawił się taki ciągnik w firmie Wanicki, dlatego go kupiłem od ręki. Ciągnik jest wyposażony w zabudowę tura przede wszystkim z mygłownicą do mygłowania drewna. Ciągnik jest zabudowany, zabudowana jest kabina, spód ciągnika, co służy, żeby ciągnik nie był uszkodzony dla bezpieczeństwa i operatora, i ciągnika. Ciągnik również jest wyposażony w ciągarkę z tyłu do wyciągania drewna dwa razy osiem i pół tony. Zabudowa się składa z klatki, z profili, z siatką, to jest kabina. Spód jest zabudowany blachami, żeby nie uszkodzić ciągnika ze spodu. Robi to firma profesjonalna, która zatrudni się już tym latami. No i oczywiście jest na to również certyfikat. Zabudowa to jest przede wszystkim bezpieczeństwo dla operatora i dla ciągnika, żeby ten ciągnik nie zos-, nie został uszkodzony ze spodu, jak również na zewnątrz kabina i maska.